Jeśli miałabym powiedzieć o niebie, to wyobrażam sobie masę ludzi, którzy po prostu spędzają razem czas, rozmawiają, a chillują, <laughs> po prostu e, robią coś dobrego razem. Dla mnie, nie wiem, na ziemi zawsze były relacje. Myślę, że to też dlatego, że od dziecka miałam bardzo dobrą relację z moją mamą i mogłyśmy się dzielić tym, co przeżywamy, tym, co leży nam akurat na sercu. A miałam dużo problemów z relacjami, przez to, że jestem dosyć niepewną siebie osobą, trochę się boję ludzi i wstydzę do nich podchodzić, ale im częściej się na nich otwieram i im częściej mam z nimi do czynienia, to tym bardziej rozumiem, dlaczego jest ludzi tak dużo na świecie, bo każdego dnia można spotkać coraz to ciekawsze osoby, które wnoszą tyle ciepła i dobroci do naszego życia. I czasami nie zdajemy sobie sprawy z tego, że poznając kogoś, zmieniło się nasze życie, ale jest masa historii o tym, że właśnie ktoś poznał kogoś i nagle jego życie się zmieniło. I to nie przez to, że ta osoba jest taka super świetna i wniosła tyle do tego życia, tylko że właśnie otwieramy się na innych i dzielimy się tym, co sami przeżywamy i tym, co przeszliśmy, i dzięki temu możemy iść razem do przodu i możemy budować siebie. A miałam ostatnio taką sytuację, że nie miałam pieniędzy, normalna sprawa, i potrzebowałam pieniędzy, żeby właśnie pojechać na Exodus, konferencję chrześcijańską, która jest super świetna. A, i bardzo chciałam jechać, bo, bo wiedziałam, że dużo moich znajomych jedzie, ale też chciałam mieć właśnie świetny czas z Bogiem. A więc po prostu się modliłam do Boga i byłam jak: Panie Boże, Ty wiesz, jak bardzo chcę jechać na Exodus i jeśli ja tam mam być, to znajdą się finanse na to. I wspomniałam mojej koleżance tak, że o, że chciałabym jechać, ale nie mam pieniędzy. I to była taka luźna rozmowa, typu mogła to totalnie olać i nic z tym więcej nie zrobić, ale przez to, że jej powiedziałam, to parę dni później napisała do mnie i powiedziała: ej, załatwiliśmy dla ciebie pieniądze, możesz jechać z nami na Exodus i spędzić ten czas razem. I To było właśnie takim praktycznym niebem na ziemi, że ludzie, którzy w sumie mogliby powiedzieć: o dobra, nie ma pieniędzy, trudno, pojedziemy może następnym razem. Po prostu zrobili tyle pracy, żebym mogła z nimi spędzić ten czas, żebym mogła spędzić czas z Bogiem i żebym mogła po prostu tam być. I dzięki temu zrozumiałam, jak ważne są relacje w życiu i że warto inwestować w nie. Więc teraz po prostu nieważne jaki mam humor, nieważne czy mam dobry czy zły dzień, po prostu spotykam się z ludźmi, daję im to, co mam najlepsze i to, co czerpię sama od Boga, to, co On do mnie mówi, to, co czytam w Piśmie Świętym, albo co po prostu usłyszałam od kogoś, co może poprawić komukolwiek dzień. Razem możemy iść dalej do przodu i budować siebie, możemy robić coś, co jest większe i dlatego tak bardzo kocham angażować się właśnie w kaloryfer, bo robimy to dla ludzi i robimy to jako ludzie, więc po prostu spotykamy się i spędzamy świetnie czas ze sobą nawzajem i z Bogiem, ale możemy dzięki temu przynosić właśnie niebo na ziemię.